Finały Lakers-Bulls są moim pierwszym telewizyjnym wspomnieniem związanym z N B A. Kibicowałem Magicowi Johnsonowi i Lakersom, podobnie jak w każdym kolejnym finale kibicowałem przeciwnikom Chicago Bulls. Serial The Last Dance przypomniał mi, że ja wtedy nie lubiłem Michaela Jordana, mimo że do dzisiaj uważam go za koszykarza wszechczasów. Serial Ostatni taniec uzmysłowił też, że takich osób jak ja jest zdecydowanie więcej. Dlaczego? Odpowiedź na to pytanie znajdziecie w tym serialu, natomiast sami musicie znaleźć odpowiedź na pytanie, czy takie zachowanie Jordana wobec kolegów z drużyny można usprawiedliwić wielką ambicją, permanentną chęcią rywalizacji, wielką chęcią bycia najlepszym. W serialu oprócz fragmentów meczu bardzo dużo kulis, bardzo dużo smaczków, bardzo dużo tak zwanych boków i dla nich warto ten serial zobaczyć. To jest prawie idealny serial. Prawie, bo Jordan podobno go cenzurował. A cenzura nie jest fajna.